Stoi mój Lemken tutaj już drugi rok. Nikt nie chce go kupić. Idealny pług. Części za 60 tysięcy wstawione 2 lata temu. Gotowy do orki i nikt nie chce go kupić. I nikt nie chce go kupić. Nie malowałem go ani nie pryskałem olejem, bo myślałem, że wiecie, zaraz pójdzie w orkę. A weszło to, wiecie, bezorkowe. Uprawa bezorkowa, dopłaty za to, że nie orzesz. No dobra, nie mogę go sprzedać i tak tu stoi. I stoi tu już 2 lata i będę musiał go przetransportować do Polski. I szukam niedaleko mnie, czy ktoś ma do wynajęcia jakąś halę, żeby mógł go tam postawić, bo nie może stać na dworze. Musi stać tak jak tutaj w suchym. Muszę go przenieść po prostu do Polski teraz. No i nie wiem, kiedy go sprzedam, czy za rok, czy za 2, czy za 5, czy już nigdy. Bo ma wysoką cenę 199 tysięcy plus VAT. Dlatego, że jest włożone tutaj 6 dych w części plus cena pługu. No dzisiaj za takie części to trzeba zapłacić już stówę netto, nie? Co w niego są wsadzone. Takie tuleje wymienione, tak jak pamiętacie z poprzednich filmów sprzed 2 lat, jak tutaj ładnie zrobione nowe ażury, nowe lemiesze ma. Były tylko 2 razy w polu, zobaczcie, wszystko nowe. No. Także tak wygląda sytuacja z moim Lemkenem. Stoi tutaj 2 lata i czeka na nowego właściciela. 199 plus VAT. Zrobiłem ten filmik, bo wiele osób pyta w komentarzach, co z tamtym Lemkenem. To tak właśnie to wygląda, nie? Stoi sobie tu 2 lata pod dachem w przewiewnym miejscu. Tutaj nigdzie nie koroduje. Tylko te elementy ścierne tutaj pokryły się tlenkiem. Ale 2 godziny w polu i już jest znowu świecący. Nie chciałem go malować, wiecie, tym olejem i ropą, żeby tutaj nie dostały te węże, nie? Nie chciałem go malować. Także on w suchym tutaj jest i czeka na nowego właściciela i nie wiem, czy się doczeka. Zobaczymy, czas pokaże. Over and out.
Pamiętacie tego Lemkena piątkę, co nim oraliśmy kilka razy na filmach? Mało go używamy, ten pług. I on jest na sprzedaż teraz. Ma dużo nowych elementów ściernych. Zobaczcie, nowe dłuta, nowe lemiesze, dużo ażurów. Te nowe są lemiesze przedpłużków, piersi. Nowy element był wymieniony ten z tulejami. Kosztował majątek też. To było nowe, no. Ja nim wtedy nie orałem, tylko Henning i to mu coś tam poszło i oni to wymienili. Nie wiem, jaka jest cena niego, ale chyba gdzieś koło, nie wiem, 49 tysięcy złotych, gdzieś 100 tysięcy koron. Nie wiem, 90, coś takiego. Trzeba zobaczyć, ile kosztuje używany u nas taki. Ale nowy chyba z 3,5 stówy netto, nie? Lemken taki. Także ten Lemken jest na sprzedaż. Musimy znaleźć cenę.